Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać moją chyba najlepszą grę Skywars. W sensie tak się uratowałem, że no powiem wam, jestem z siebie bardzo dumny i puszczę wam w przyspieszonym tempie mnie. No to tutaj na starcie zabiłem typeczka, sobie lutowałem skrzynki, poszedłem do kolejnego. On poszedł na środek, to ja pozbierałem loot z chestów. I taką zbroję miałem do końca, co nie? Poszedłem na środek. No i jak widzicie, miałem średnie szanse z gościem, co miał fajerkę i mnie podpalił. To on mnie podpalił, próbował się perełkować, no ale coś mu nie wyszło, ja się zgasiłem wodą. I zacząłem się zakopywać, bo tutaj, no, z gościem full diaksowym pomyślałem, że raczej sobie nie dam rady. I on tutaj latał, zbierał wszystkie skrzynki, nie? Więc no, mówię wam, nie miałbym kompletnie szans, więc się zakopałem mądrze. No i kopałem się tak i tu chcę zlutować przynajmniej jednego chesta i tam było coś, co mnie uratowało, co zaraz zobaczycie. I otóż tam były gafy. Czy ja wam mogę pokazać? Nie, nie mogę. Niestety. Ale tam były gafy, to mogę wam powiedzieć. No i ja tu sobie siedzę zakopany, on ciągle lata i zbiera loot z chestów, więc mówię wam, miałem bardzo słabe szanse. Tutaj chciałem się wykopać, ale no, gość mnie trochę postrzelał strzałami. Ja się zabudowałem, no bo marne szanse, tak jak już mówiłem. Mógł wskoczyć, nie? Mógł wskoczyć, ale nie zrobił, bo się bał. I teraz rozkłada tutaj wszędzie TNT, co by mnie na pewno wybuchło. Podpalił je, a ja mądrze tutaj uciekłem, bo się wykopałem tędy, a on był ślepy. Więc zaczął do mnie strzelać. Co jest bardzo ciekawe, on miał perły i się do mnie nie tepnął. To mnie bardzo jakby zaskakuje, że on po prostu do mnie strzelał, a nie po prostu przyszedł i mnie nie zabił. Tutaj też trochę do niego postrzelałem, podpaliłem go nawet. Trochę musiałem się wyhealować, bo mnie podpalił. No i się do mnie tepnął. No to ja też się tepnąłem, bo w tych skrzynkach były już perły. I znów do mnie strzela i się do mnie tepnął i po prostu chciał mnie zabić, no ale ja go wypchałem, bo się wepchnął w ścianę. No i to wygrałem, tak ledwo, ledwo, ale wygrałem. A tak z dzisiejszego odcinka to będziemy grać w Skywarsy, Solo Insane. I jak chcecie jakieś challenge na Bedwarsy lub Skywarsy, no to piszcie w komentarzach.
A to z chęcią nagramy. Mogę ja sam albo z kimś mogę, jak chcecie. Więc no. Teraz trochę będę bardziej skupiony na grze, więc nie będę tyle gadał. Głupot w sumie. Dobra, ja pójdę sobie po skrzyneczki. O nie, gość do mnie idzie. O, spadł nawet.
么么哒，
A miałem fajerkę, widzowie. Nie spodziewałem się takiego zagrania ze strony gościa. Wezmę sobie może teraz ekologista. Zobaczymy, co mi się uda zdziałać. <clears throat> Jak macie tą klatkę, co ja, to warto tutaj stawać, bo od razu z góry sobie bierzecie skrzynkę i lecicie na dół. Tutaj mi się pofarciło prawie diamentowy set cały. Ale niestety nie mamy jajek, co <clears throat> nie jest fajne już. Czy ja chcę się budować na środek? On ma łuk, więc co ja będę go denerwował? Bo on będzie do mnie i potem mnie zestrzeli, jak będę na moście 100%. No, wiedziałem, że będzie do mnie strzelał. Czy wędkę da się podpalić? Dobrze. Prawie. No nie. Chłop będzie do mnie strzelał, nie? On ma lepszy miecz, dlatego go, widzowie, się boję. Jak mi jeszcze strefę do Wojda zawali, to będzie słabo. Co on robi? On sobie zepsuł wodę. Została nas piątka.
Aj. Ale zalałem go, widzowie. To jest to, zalałem go. Dostał gafa, w sensie efekt absorbacji i chyba regenkę nawet. Może teraz ta gra nam pójdzie lepiej, bo ta była słaba. W ogóle jak macie jakieś protipy do Godbridge'a, to piszcie, bo ja się dopiero uczę, mój rekord to 22 bloki, więc no tak średnio bym powiedział. I ustawiam się jeszcze 2 sekundy, więc no ja się dopiero uczę, praktykuję. O, to jest dobre słowo. Dwa gafy przydadzą się. W sensie dwa razy gafy. No nie. Nie będę sobie całych strzał na niego zużywał. Dobra, 2 kile. Absolutely bonked. Lecę na dół, bo się boję tak trochę. Chodź tu. Dobra. Mamy diaksowego secika. Troszkę się boję, widzowie. Oj, przepraszam za powiadomienia. Dobra, nie no. Pyk. Pyk. Zamieńmy, ten jest lepszy.
Ja nie będę tam wychodził, bo gość mnie zrzuci. Co by zrobić? No nie. Kolejny, co będzie tylko strzelał. Oby klata. To się na pewno przyda. Jest, let's go. Ale co mi po takiej klacie, przynajmniej jak będzie do mnie strzelał, to... No. Czy on ma prot 4? Powiedzcie, że nie. GG widzowie, GG, GG. Dobra gra, 6 killi, pięknie, pięknie. Czy nagrywa się dobrze? Ja. Dobrze. Zobaczmy, czy są jakieś laboratory. O, są slajmy, to zagrajmy slajmy. Są dużo osób. Będzie ciekawie, mam nadzieję. Co my tu mamy? Wędeczka. Ja robię strata pod wędkę, bo wędka jest bardzo dobra. Mi się teraz ręka trzęsie, bo mi jest zimno ogólnie. Nie wiem czemu, ale zimno mi jest w rękę. W rękę. A! Ajajaj. Zostałem absolutely bonked. Ale no, ja go biłem ze slime'a, nie z miecza, to może dlatego. Bo ja jestem 300... O! Ma podobny skin do mnie. Ja już przyzwyczajony, że mam siekierę. Oj, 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 słabo widzowie, słabo.
O, dobra, mamy już miecz. Nawet dwa. Jest hełm. Można lecieć. Mamy już jednego wina, więc fajnie jest. Buty zawsze coś. Weźmy sobie ten łuk jednak. Chodź tu. Zawsze warto sprawdzić, czy nie ma fajerki. Mieczyk enchantowany. Gonimy go. Co? Z takiej odległości da się hitnąć? Absolutely bonked. Chodź tu, byczku, no. No nie uciekaj. Chłop chyba zapomniał, że ma loła. Gdy dwóch się bije, tam trzeci korzysta. GG widzowie, <laughs> GG. To trochę było takie słabe zagranie, wiem o tym bardzo dobrze sam ja. Ale no, jak się biją, to trzeba korzystać. No w sumie to w tym odcineczku byłoby na tyle. Pokazałem wam bardzo fajne dwie wygrane gry. W sumie to jest już trzecia, bodajże. No i bardzo dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania, możecie zostawić łapkę w górę. No i to na tyle dzisiaj. Cześć, pa pa!